Witam serdecznie na czwartym odcinku Poradnika Alienowanego. W poprzednich odcinkach mówiłem o tym, jak działa waga sprawiedliwości i że sędzinie zaburzyłem po prostu, że zaburzyłem jej przez moją apelację współczynnik utrzymania orzeczenia i co mogło wpłynąć na jej awans i na jej to, i że stosowała niedozwolone chwyty takie jak dosypywanie dowodów po prostu na rozprawie, które ona wciągała i e, e, automatyczne reakcje adwokatki na moje e, wypowiedzi w czasie przesłuchania, gdzie ona przemycała po prostu kontry na zasadzie jakiegoś tam uzupełnienia protokołu, czy wniosek do protokołu, czy coś w tym stylu, gdzie sędzina już pewnie się zorientowała po tej apelacji, że to się dalej nie będzie sprawdzać i będą kolejne apelacje. I ja się wtedy tak doczytałem o piśmie dowodowym, o odrzuceniu wniosków jako dowodowych jako spóźnionych. Już trochę się wyrobiłem jako adwokat. Myślę, że jeżeli chodzi o takie podstawowe chwyty, jakie adwokaci stosują, no to można bardzo szybko osiągnąć ten poziom, bo wielu ojców mówi, że po prostu yy, po obejrzeniu mojego kanału i innych kanałach takich o sądzie, o podstawowych takich rzeczach, to są w stanie, przynajmniej ci ogarnięci, tacy co są wyszczekani, to są w stanie prowadzić swoje sprawy i adwokaci wręcz są dla nich obciążeniem, nawet, nawet jako adwokaci niektórzy mówią wprost, że są dla panem balast, jestem dla pana, ale nie w ten sposób, tylko mówią, wie pan, dałby pan sobie radę beze mnie, to jest czysta psychologia, nie? No i ja już w tym momencie osiągnąłem taki poziom jak ta adwokatka i ona postanowiła mnie cisnąć, to była kwestia ambicjonalna. No i one się zorientowały obie z sędziną, tak przypuszczam, nie, nie widzę jakichś, jakichś rzeczy, które by rozbijały to moją tezę, że będzie ze mną ciężko i będę chodził na apelację, pisał dobre pisma i dla mnie to jest koszt bardzo niski, bo ja byłem bez prawnika. I w związku z tym sędzina zmieniła po prostu tą taktykę razem z... Podejrzewam, że w jakiś sposób magiczny się porozumiewały. Nie? One już wiedzą, czy, co w trawie piszczy, o co tu chodzi, one wszystko wiedzą. Wiesz, to czasem się porozumiesz z kimś bez słów, nie? Że a tu za duży prąd płynie, już to wiadomo, że trzeba kable po inne pociągnąć i tak dalej. Nie, że wiesz, yy, ciągniesz kabel, pod światło się okazuje, że na końcu gniazdko jest, ewidentnie schodzi na dół do gniazdka, to już wiesz, że kabel jest za cienki i trzeba pociągnąć inny. To tak samo oni się porozumiewają na sprawie sądowej i dobrze wiedzą, jak stare konie się znają. One ze sobą, adwokatka i sędzina, to miały już setki spraw, nie? I teraz przeszedłem, w związku z tym przeniosły mnie obie panie do, yy, przeszedłem do etapu wyroków martwych, to znaczy dostawałem korzystne dla mnie wyroki, że nie robiłem apelacji, bo były dla mnie korzystne wyroki. W tym czasie matka dziecka to dostawała trochę niekorzystne wyroki, ale informacje od, od swojej adwokatki, że tym się nie ma co przejmować. I dostawałem po prostu rzeczy, taki spam, który był zupełnie nieistotny, a Chodziło głównie mi o kontakty, to to kontakty dostawałem też orzeczenia, że będą kontakty, zagrożenie nakazem zapłaty, które podsumowałbym takim zdaniem. Wszystkie sprawy wygrałem, dzieci nie zobaczyłem. I sobie w ten sposób robił tak, że nie zaburzał sobie, bo już nie zaburzał sobie po prostu, to jest mistrzostwo świata. One we dwie to mnie wprowadziły naszą parę w taki stan, że my żeśmy wydawali na nie pieniądze, na, na to wszystko wydawali pieniądze, inwestowali w czas, gdy y, matka dziecka wiedziała, że kontaktów nie będzie, ona do tego nie dopuści, bo ją i, i że orzeczenia sądu są martwe, natomiast ja byłem przekonany, gdzie tu ta moja karteczka jest z tym, a że sprawiedliwość i prawda to jest dla mnie wszystko, ja zaraz po nią pójdę, nie? A ja byłem przekonany, że wyroki, orzeczenia będą respektowane, a tu niestety tak nie było. I przeszedłem do etapu wyroków martwych. Toczyły się gwałtowne sprawy, czytaj adwokaci, kuratorzy, przemysł rozwodowy, psycholodzy, sympicjanci, oni byli wszystko to w naszą walkę zaangażowani. Ja im napędzałem roboczo godziny, po prostu napędzaliśmy im we dwójkę. No i po której dostałem szeroki zakres na następnym któryś posiedzeniu, żebym nie robił apelacji, to sędzina niestety z dupskiem musiała przysiąść z, tyłeczki, z tyłkiem i wypisała mi jakieś wiele bardzo korzystnych dla mnie rzeczy yy, w taki sposób, że prawo dowiadywania się u lekarza, gdzie ja byłem przeszczęśliwy, że będę mógł się dowiadywać, uczestniczenia w wywiadówkach, a po praktycznym sprawdzeniu tego, to tak, lekarz powiedział, panie, ale jak ja mam pana pisać? Tam pan u mnie jest w przychodni, ma pan orzeczenie sądu, a wtedy jeszcze nie było tego systemu elektronicznego. No dobra, ma pan, że się ma pan dowiadywać o stanie dziecka, ale jak ja mam pana zapisać? Pan nie jest członkiem naszej, ale to Narodowy Fundusz Zdrowia nie, nie płaci za, za udzielanie informacji ojcu zasądzonych przez sąd. Ja pana nie przyjmę, czyli to się okazało wielką fikcją. Uczestnictwo w wywiadówkach to było tak, że pani miała dwadzieścia dzieci, albo na przykład siedemnaście, siedemnaście zestawów jakichś tam wyciągów, ksero, na przykład prac dzieci, że ono coś rysowała i jedna osoba dostaje i jest też siedemnaście krzeseł. Niepotrzebne krzesła nie ma, nie, nie za bardzo jest tam dużo. Sale są wypełnione do maksa i nie ma wolnych krzeseł, a przynajmniej stolików, bo to jest przestrzeń, jest tyle ile dzieci, to tyle w klasie, w tych niskich klasach jeden trzy, bo one mają ciągle w tej samej zajęciach. I jak przyszedłem na wywiadówkę, to zostawał mi parapet do siedzenia. No i pani dała te, a ja mówię, a dla mnie coś? Ona mówi, nie, ja miałem tylko zestaw jeden dla matki, to się państwo podzielicie. No wiesz, jak się z alienatorką, jak się wszystkim dzieli, więc dostałem mnóstwo spamu. Po prostu był to wyrok taki skamowy. Skam to jest coś takiego, że wydaje ci się, że coś dostaniesz, a, a przyślą ci zamiast najnowszego iPhone'a cztery tabliczki gorzkiej czekolady na przykład, nie? Na osłodę.
No to, to, to był scam, po prostu ja dostawałem scam, ale go w apelacji, na apelację masz dwa tygodnie na złożenie, nie? Ja nie, tych apelacji nie składałem i cały czas myślałem, żeby pocisnąć alienatorkę, żeby po prostu w jakiś sposób ją złapać. No i łapałem się na kolejny scam, taki na przykład jak zagrożenie nakazem zapłaty i, nie, nie, i dostawałem pozytywne orzeczenia. Sędzina nawet ochrzaniła y, alienatorkę i to nie raz, i to nie jedna. I dopiero załapałem, jak alienatorka patrzyła się na sędzinę dokładnie tak jak na pijanego, oszczanego żula pod sklepiem, to stwierdziłem, że chyba ja nie rozumiem tej sytuacji. A sędzina to tolerowała. No, że po prostu, wiesz, to, to było takie bla, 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 bla. I sędzina niby mówi do niej, to jak ty byś powie... też spróbujcie, bo tu jeden z widzów spróbował czegoś, co mówię, spróbujcie tak, że jak będzie przemawiać, to Wysoki Sądzie, proszę o pozwolenie opuszczenia sali, żeby panie mogły sobie szczerze porozmawiać, bo widzę, że tutaj jest tego i ja blokuję tu pewne treści i to będzie bardziej bezpośrednie i się kierujesz do wyjścia. I patrzysz na sędzinę, ona, co się tu odstawia, to przecież ja teatrzyk frajerzy dla ciebie robię, że do niej gadam i ty mi wychodzisz w trakcie przedstawienia, no bez jaj. No naucz, to bym normalnie ona by się wściekła, prawdopodobnie jak tam i by, byś w plecy dostała, byś wychodził. Nie? To teatrzyk jest dla ciebie i ty masz nie wychodzić, ty masz być nim zafascynowany, na końcu powinieneś brawa bić, foczkę strzelić i kwiatki dać pani sędzinie. Tak, za występ. Byłem w teatrze, czasem bywałem, no to kwiatki panie aktorki dostawały sędzinie. Dlaczego nie za taki występ, że ona opierdziela tą alienatorkę? Człowieku, ty się na to łapiesz, jak ty poczujesz się, że ona ją ostro ochrzaniła, to powinieneś kwiaty dać za występ i Oscara statuetkę, nie? Po której dostałem szeroki zakres spamu, prawo, to mówiłem, i wyrok martwy w zakresie kontaktów. Panowie, najważniejsze dla mnie to jest spotkać się z dziećmi. Atrakcje, na aquapark, żeby miałem miłe wspomnienie, tak? Do aquaparku iść, do Energylandii wiozłem, laser gun, żeśmy tam latali, strzelali się i tak dalej, jakieś takie rzeczy. Teraz bym ich zabrał na strzelnicę, bo już są starsi. Albo nie wiem, takie u nas są takie, taki tunel, gdzie jest śmigło pod spodem, się lata jak, jakby w strumieniu powietrza. Droga rzecz, ale fajna. Są bardzo fajne pomysły. To mi jest potrzebne. Ja się z dziećmi chcę spotkać, ja nie potrzebuję spamu. I, i też dostałem taki scam, scam, przepraszam, zagrożenie nakazem zapłaty, nie? No. I, i nie wnosiłem apelacji, bo wyroki były korzystne, pozornie dla mnie. To był takie, takie właśnie pozornie. W zasadzie były martwe, niewykonalne, nie? Nie wnosiłem apelacji. I moje hasło po tamtym tym, wszystkie sprawy wygrałem, dzieci nie zobaczyłem. Rozumiecie to hasło? Wszystkie sprawy wygrałem, dzieci nie zobaczyłem, nie? I, i teraz y, oczywiście cały przemysł dowodowy leciał dalej. Jak ja próbowałem mieć spotkania z dziećmi, co, cokolwiek bym robił, to sympicjant szedł na górę i w obecności sześciu osób, które mnie nienawidziły, wyłudzał orze-, orzeczenie, dziecko nie chce się z panem spotkać. I to się narastało, narastało, narastało. Ja walczyłem o te kontakty, a sędzina już wiedziała, że to, to nic to nie będzie, nie? Nie, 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 nie tego. No i wyrok był pozornie korzystny, martwy, niewykonalny i sędzina sprzedała mi, wiecie co? To tak jak To ta sędzina z mart- martwy wyrok, żebyście zrobi- zrozumieli, co jest. Je, nie wiem, czy to teraz jest, ale kiedyś było tak koło roku dwa tysiące gdzieś chyba drugiego, może czwartego. Ktoś mówił, że po prostu ma auto i pojawił mi się tryb, że serwis oleju, wymiana oleju i po przekroczeniu czasu serwisowego, na przykład piętnaście tysięcy dla silników benzynowych, o pięć tysięcy, czyli do dwudziestu tysięcy, to auto stajesz na parkingu, wyłączasz i już nie, nie uruchomisz silnika, bo musi jechać na wozie do serwisu i to było auto na gwarancji i muszą wymienić olej i skasować elektronicznie. W tamtym czasie to w ogóle były początki, to nikt nie wiedział, że trzeba to kasować w ogóle. Jak olej, to się wymienia olej, filtr, wszystko i nie trzeba nic, żadnego komputera tam podpinać do samochodu. Gdzie, po co i dlaczego, nie? I to jest coś takiego, że to tak jakby, jakbyś, wiesz co, już blisko był na przykład tego przejścia w tryb serwisowy, zostało ci pięćdziesiąt kilometrów, ktoś z tobą robi jazdę próbną, wybiega czterdzieści pięć kilometrów, zostaje pięć kilometrów i sprzedaje ci auto w trybie serwisowym. Odpalasz auto, przekraczasz te pięć kilometrów i na przykład auto wchodzi w tryb serwisowy, nagle jedzie sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a po wyłączeniu silnika ci się nie uruchomi. To jest taki scam. Sprzedał ci ktoś scam. Samochód, który bardzo wolno jedzie i praktycznie nie możesz nim jeździć. Niby wyjeżdżasz zachwycony, że masz prawie nowe auto, ale po, jak już dojeżdżasz do domu, jak rzeczywistość chcesz jechać, to, to auto ci nie odpala i ono ci mówi jedź do serwisu, jedź do serwisu, nie? Nie mówi jedź do tego, kto ci sprzedał, tylko jedź do serwisu. Wymień olej i, i wiesz, i, i tyle, nie? To sąd doskonale wiedział, że ja tym autem nie pojeżdżę. Znaczy, przepraszam, sądu to nie interesowało. Jego i sąd interesowało tylko, żebym nie dawał apelacji, dawał mi taki scam. Scam, takie oszustwo po prostu, z którego ja nic nie miałem. Jeszcze ja sobie wmówiłem, że takie rzeczy jak y, dokumentacja dziecka, chodzenie na wywiadówki, chodzenie na uroczystości szkolne i tak dalej, to takie suplementy. No bez nich się zupełnie może, może moja relacja z dziećmi obejść. Ważne jest, że nie żebyś dzieci obserwował jakiś szpieg przez jakieś elektroniczne systemy, tylko żebyś miał kontakt z dzieckiem, budził zaufanie dziecka, żeby dziecko miało z tobą miłe chwile. Nie? No, po wyłączeniu się, czyli scam, nie? I teraz tak. I teraz tak. <clears throat> I teraz jest taka sytuacja, że zmierzam do tego, że rozmawiałem z ojcem, który osiem lat się rozwodzi. Z mężczyzną, który osiem lat się rozwodzi. Po tych ośmiu latach to jest strasznie długo, bo to chyba razem z podziałem majątku i kontakty z dziećmi, ciągle sprawy, ciągle jakieś takie rzeczy. I się bawi w taki scam, tak? Się bawi w taki scam z sądem i teraz zrozumiał, zaczęliśmy się cofać, po prostu analizować to. On mówi, że teraz to by się na to nie decydował. Dałby sobie spokój i poszedł swoim życiem, bo to jest tak, że wiesz, to tak jakbyś miał, odjechał, wiesz, kończysz jakiś etap, tak jakby się Wiesz, jakbyś odjechał autem po zakupie, ale nie masz papierów i musisz ciągle wracać. Te papiery są jakby u kogoś i ty musisz te, tylko zjedziesz z nim na papiery, na badania techniczne, a te papiery są jakby u, u kogoś, rozumiesz? I ciągle się wracasz i w zasadzie to tak, w takim dziwnym stanie jest. To ty też ciągnął te sprawy w nieskończoność, to masz takie dziwne auto, które po prostu, żeby badania techniczne zrobić, to musisz jechać jakby do sprzedającego, czyli jesteś zawieszony. No bez sensu to jest w ogóle. Poza tym wyjeżdżając za granicę, to nie sprawdzą ci tego, nie? Musisz mieć ten dokument, czyli masz jakby, rozumiesz. I tutaj jest taka sytuacja, że z tym widzem, który osiem lat temu, ja też potwierdzam po tych moich walkach, ja te walki toczyłem, bo chciałem to rozpoznać i dużo sytuacji, które wygenerowałem, teraz jak od ojców słyszę, to po prostu różne rzeczy, to to co się działo, ja mam fenomen, bardzo dobrą mam pamięć, bo byłem tłumaczem i po prostu takie, to co się mówi, to jak magnetofon u mnie jest nagrane, nie? I po prostu y, ojcowie mi coś mówią i nawet miną lata całe, ja pamiętam dokładnie, co mi mówił, mi się te kropki łączą po prostu, nie? I to był sens, żebym ja w tym systemie się babrał, w tym, w tym skamie, nie? Żeby go poznać. Tak jak to są kanały, które mówią ci o tym, że to i to i to, jak, że tak się zrobią w konia, nie? To ja tak poszedłem do tego systemu, żeby wam o to opowiadać. Ale dla was nie ma to sensu, jesteście uwiązani. I teraz ten, ten mężczyzna, który osiem lat w tym systemie po prostu dochodzi do rozwodu, to rozmawialiśmy, ja mu zadałem takie pytanie. Yy, on był, ciężko mi się zrozmawiało, bo on był trochę taki rozbity psychicznie przez ten długi, długi, przewlekły rozwód i te walki i to wszystko. I doszedł do wniosku, że on to powinien dawno, dawno, dawno temu skończyć. I ja mówię, ale kiedy powinieneś to skończyć? Bo ja mam swoją opinię, ale się nie podzieliłem z nim. I on tak, y, musiałem go naprowadzać, naprowadzać, bo jakby on, myśli jego uciekały gdzieś indziej. I, i tam się pojawiła taka sytuacja, że na skutek walki o dziecko, o spraw pobocznych, o przemoc, to dostał wyrok. I wyobraźcie sobie, dostał wyrok, przyjmijmy rok na cztery lata i ten wyrok niedługo mu się przedawnia, rozumiecie? Czyli za znęcanie się nad rodziną, czy tam coś, jakieś bzdurne naprawdę rzeczy, to dostał wyrok, który w trakcie rozwodowego postępowania mu się przedawnił, ubiega mu teraz, nie? I po prostu to jest szaleństwo. To jest szaleństwo w tym wszystkim uczestniczyć. A dziecka nie zobaczył, tak? No i pytam go, kiedy to by było. I tak rozmawialiśmy, rozmawialiśmy, rozmawialiśmy. Ja mam swoje, ale nie mówiłem, tylko i doszliśmy do tego, że ten moment to był wtedy, kiedy kobieta fałszywymi zezna- zaczyna, udaje jej się legalizować fikcję, fałsz. Kiedy zaczynasz, wtedy zaczynasz drastycznie przegrywać, bo jeżeli ona uruchamia fikcyjnych świadków, którzy zeznają jakieś bzdury, które ty jej opowiadasz, tak? Bzdury, które ty jej, przepraszam, ona legalizuje, bierze i organizuje fikcyjnych świadków i nie masz nagrań z tych sytuacji i ona cię potrafi po prostu wkręcić w jakieś sytuacje, tak jak jego, w tą sprawę karną i przeprowadzić fikcję. Jeżeli kobieta jest w stanie przeprowadzić fikcję przez sąd i widzisz, że ty mówisz, że ona kłamie, ona kłamie, ona kłamie, a sąd mówi, ona mówi prawdę, ona mówi prawdę, ona mówi prawdę. Sąd uznaje, że ona mówi prawdę i to zobaczysz po protokole i to jest na bardzo wczesnym etapie. Ja myślę, że to koło półtora, drugiego roku od takiej walki o dzieci lub rozwodowego to jest, kiedy jej się, a nawet z początku, jak jest dobrze wyszkolona przez adwokatkę, jej się udaje legalizować. Ona mówi kłamstwo, ty mówisz, ona kłamie, a sąd mówi, to good, to jest, przeważa szale. To jej zeznania fałszywe przeważają sale, szale, to z nim doszedłem do, do wniosku, on dłuższy, dłużej miał tą mękę, to szarpanie się niż ja, że w tym momencie, kiedy kobieta potrafi legalizować fikcję i fikcja prawdą na papierze się staje i dostajesz faktyczne wyroki albo coś się dzieje, to jest moment, żeby natychmiast z tego zrezygnować, kończyć te sprawy, kończyć ten temat. I zgodził się też ze mną, też rozmawialiśmy, kiedy skończyć walkę o kontakty z dziećmi, kiedy one zupełnie się nieskuteczne, to znaczy matka przyprowadza dzieci na przykład i one ci mówią, nie chcę z tobą się spotkać. To to jest, ja też się z tym na sto procent zgadzam, że jak dziecko mówi, nie chcę się z tobą spotkać, to znaczy ma taką mękę po spotkaniu z tobą, takie piekło od matki, że nie chcesz mu tego fundować. Dziecko po prostu nie chcesz mu fundować takiego piekła. To tak jakbyś, wiesz co, dziecko ze slumsów wziął, ubrał, zabrał na fajną wycieczkę i ono z, ze slums, do slumsów wraca, albo na przykład do domu dziecka, to mi taka psycholog opowiadała, a inne dzieci się nad nim znęcają, że on miał lepiej. To to takie zabieranie nie ma sensu. W pewnym momencie dziecko źle reaguje na takie zmianę tych otoczeń i żeby już lepiej było w, tej, w tam, gdzie jest, nie? I jeżeli, czyli krótko mówiąc, kobieta legalizuje fikcję fałszywymi świadkami, potrafi wygenerować dowody lepiej niż ty i ty już nie przegrałeś, prze, po prostu sąd uznaje fikcję za prawdę i dziecko ci mówi, że nie chce się z, z tobą spotkać, czyli wychodzi i wali ci w psychikę, to to jest moment, kiedy sprawę należy zakończyć. Ja wiem, że jest wielu ojców, mówi walcz do końca, to może najlepiej to, to tylko walczenie do końca, to pamiętajcie, że u nas współczynnik samobójstw mężczyzn jest drastycznie wysoki w stosunku do otoczenia. Jest osiem do jednego. Ośmiu mężczyzn dokonuje skutecznego samobójstwa do jednej kobiety, a w otoczeniu mamy trzy koło, nie dochodzi do czterech, czyli mniej niż połowa. To jesteśmy tu wyjątkowi. Jestem, jesteśmy tu wyjątkowi.
Podsumowanie. W, w momencie, w którym wiesz, że nie zobaczysz dzieci, ale za to zobaczysz stu simpicjantów, dwudziestu simpologów i dziesięciu kuratoro simpów, to, to i dostaniesz niewykonalne orzeczenie, scam, czyli orzeczenie, martwe orzeczenie, które jest nic nie warte, no to podejmiesz męską decyzję. Nie bądź ciotą. Nie dawaj się nabierać na takie rzeczy. Walcz, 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 fight, fight, fight. No. I kończ sprawę po prostu. Bądź mężczyzną, nie bądź ciotą. Podejmij męską decyzję. Podejmij męską decyzję. Ja po prostu motałem się w tym szaleństwie długi czas i ja wiem, o czym mówię, bo się motałem naprawdę chyba ze cztery lata, to dzień i noc miałem telepracę i ja po prostu całe życie poświęciłem temu, żeby... I to był czas stracony. Zakończ sprawę. I ja proponuję, żeby przy ode... Ja zrobię tak, że jak odchodzę z jakiejś firmy, dlatego, że ktoś mi zaszkodził i po prostu jest jakaś klika, która stara się mnie zniszczyć, to ja nie odchodzę spokojnie. Nie, nie, nie. Ja to po prostu piszę w dokumentach dokładnie, dlaczego odchodzę z tej firmy i z tej pracy, dlaczego to zmieniam, nie? I tutaj i miałem już kilka razy taką sytuację. I ty podaj, ja bym po prostu skończył z tym i po prostu bym podał następującą rzecz. Przeprowadziłem rozpytanie wśród pol- policjantów. Wyroki o kontaktach nie są realizowane, Wysoki Sądzie, nie są realizowane. Policjanci anulują postanowienia sądu. Mają takie uprawnienia, robią, po prostu anulują postanowienia sądu. Zagrożenie nakazem zapłaty nie działa, ponieważ y, se, sądy naznaczają, policjanci mówią, że drastycznie niskie te, drastycznie niskie te kwoty, które matki są w stanie zapłacić, żeby ojciec dziecka nie zobaczył, więc to jest zupełnie nieskuteczne. Szkoły nie respektują władzy rodzicielskiej. Nie dowiem się, nie dowie się w służbie zdrowia, po prostu nie będzie żadnego wspólnego decydowania o leczeniu, bo matka wystarczy, że pójdzie do szpitala i tu mam taki tego, mówi, że tu, tu praktycznie są to orzeczenia takie martwe, niewykonalne, są niewykonalne i proszę mnie więcej nie angażować, nie, nie angażować mnie dalej w te sprawy po prostu, no bo wiesz, jeżeli ty przyszedłeś do sklepu, zapłaciłeś za, za najnowszego iPhone'a, a dostałeś w kartonie y, papier albo trzy czekolady na wagę, nie? I oni do ciebie wysyłają takie coś, że stary, no jeszcze kup nowszą, jeszcze kup y, jakieś, y, jakieś dodatki do tej, do te, do tego telefonu, nie? Podstawkę, słuchawki, takie rzeczy. I oni się, to ty mówisz, nie, ja dziękuję, za to, ja dziękuję wam za tę czekoladę, za ten spam i za wszystko, ja wam bardzo dziękuję. Nie chcę w tym uczestniczyć. Tak do tego podejść, bo tu oferują ci za ciężkie pieniądze. Za adwokata oferują ci nic, po prostu scam, to jest scam, oszustwo, tak? I proszę mnie więcej nie angażować. Niech się matka nimi zajmie i teraz niech się matka nimi zajmie i proszę kontaktów żadnych mi nie, nie ustalać i całą władzę rodzicielską. Co? Znowu ten kurde radca prawny, co tam mówisz?
Co? Jak? Nie, no nie wierzę, kurde. No mówi, żeby przekazać tak, że stan prawny, no stan prawny, no, formalizm prawny jest taki, że gdy masz kontakty i na przykład masz ustalone, że z soboty na niedzielę co dwa tygodnie czy coś takiego, to jest zakaz kontaktów poza wyznaczonym czasem, bo może panna wezwać policję. A jak nie masz kontaktów, rezygnujesz z wydzielania, domagaj się, żeby nie były ustalone kontakty. To wtedy spotkanie w dowolnym czasie uzgodnionym z matką. Na zasadzie porozumienia, tam nawet i sędzina. No potwierdzam, bo sędzina mi to przypomniała, mi się powiedziała, że masz tam kontakty wtedy, ale jak się z matką dogadasz, to coś tam, nie? Ja <laughs> no, jeszcze wierzyłem w to, nie? I teraz o co chodzi w tym wypowiedzi? Właśnie jeden z widzów to zastosował i sędzinę po prostu bardzo to ubodło i uderzyło. Wiecie co? Z pracy ja miałem taką sytuację. Kolega kazali mu jakiś kabel pociągnąć po suficie i to wiercić co trzydzieści centymetrów i są takie plastikowe takie uszka w kształcie U i to się kabel do sufitu i tam gdzieś miał pociągnąć i pociągnął go do samego dołu. To było naprawdę dużo metrów, później to miało coś tam być i normalnie przyszli goście, przemyśleli, ta chyba chodziło o jakieś gniazdko dalekie i stwierdzili, że to co tam miało stać, to stoi zupełnie po przeciwnej stronie ta, i gość ten e, zlecający brygadzista wziął ten kabel i te plastiki to można wyrwać, jak się uprze, nie? I po prostu poszedł i, te i temu poz, pozrywał, nie? To ten mój kolega, myślałem, że po prostu zęby sobie połamie, tak zagryzał, tak był wściekły. To jakby ci nie masz, nie ma, jakby twoja praca w ogóle nie ma znaczenia, rozumiesz? To jest straszne. I on mu to z łatwością zerwał, ale jak szedł, to to strzelało tylko chyba dzień roboty dobrej co trzydzieści centymetrów i pyk, pyk, nie? I teraz sędzinie dajesz wyraźnie do zrozumienia, że, ale nie, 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 że tego, że nie, nie, nie robisz to ze złośliwością, tylko mówisz, że twoja sytuacja jest taka, że ty po prostu nie zobaczysz dziecka i ty, policjanci ci to powiedzieli i na razie nie masz żadnych przesłanek, żeby było inaczej. Ona ci będzie mówiła, tak, tak, my chcemy ci spamu sprzedać, my chcemy ci wyznaczyć kontakty, wysłaliśmy ci czekolady, trzy czekolady, a ty sobie kup do tych czekolad trzy cukierki, które będą mu dawały słuchawki. No to mówisz, mnie to nie interesuje, proszę mnie z tego wyłączyć. Matka niech się dziećmi zajmuje, wszystkie prawa rodzicielskie, wszystkie na nią dać. One są zresztą w ogóle praktycznie niewykorzystywane. Matka może przenieść ze szkoły do szkoły. Mam tu ojców, którzy próbowali coś wymóc do... To nie, nie miało sensu. Napisali się papieru do kuratorium, do oświaty, cuda wianki, nic to nie zmieniło, tylko się papiery obróciły, nikt się tym nie przejmuje. Matka przyprowadza. No i tutaj jest coś takiego, że sędzinie pokazujesz brak sprawczości, że ona wypisuje papiery z pieczątką Rzeczypospolitej Polskiej i ten papier, zwykły sympicjant po prostu mówi, że on ci anuluje, to jakby się nim podtarł, że ona nie ma żadnej sprawczości, że matka tego Wiecie, to wam się może wydawać, że to nie ma znaczenia, bo ona to wie, ale nie, nie, nie. To to jest, nie rozumiecie kobiet, nie rozumiecie sędzin. To jest coś takiego, że ona może sobie zdawać sprawę, ale nie sądzę, żeby się w ogóle interesowała, czy te orzeczenia się w ogóle realizują. Że to jest coś takiego, że ona robi tak jak ten teatrzyk pod ciebie. I jeżeli ty wiesz, że ona nie ma sprawczości, bo kobieta, alienatorka jest informowana przez adwokatkę, że ten wyrok można zignorować, że nie ma sprawczości. I w tym momencie sędzina to sprawczość może prezentować jedynie przed tobą. Ja widząc, jak kobieta po prostu wpatruje się, matka się wpatruje z pogardą w sędzinę, to zrozumiałem, że ten teatrzyk tylko może być do ciebie. I ty jesteś jedynym widzem tego spektaklu, który wierzy w to. A jeżeli ty przestajesz to wierzyć, to to jest taka sędzia Rzeczypospolitej Polskiej, który ty wiesz, że on wykonuje martwe wyroki, bo adwokaci wszyscy wiedzą, wszyscy wiedzą, policjanci i alienatorka też wie, ty jesteś jedyna osoba nieświadoma. Ty jesteś jedynym widzem na tej sali. To po prostu sędzina z godności Rzeczypospolitej Polskiej ona spada do napuszonej grafomanki, że ona sobie wypisuje jakieś papiery, tak dzieci sobie wypisują coś, na przykład, nie wiem, weksel na milion złotych, wykrawają takie ćwiczenie sobie stempel z kartofla i przystawiają stempel z kartofla i się bawią w to, że to jest milion złotych. To w tym momencie sędzina, jak my zrozumiemy faceci, że to jest skam, że to jest nic nie warte. Rozumiecie? Taki skam to ja dostałem, gościu mówi, przetłumacz mi coś, ja ci wyślę. I wyślał mi, wysłał mi z banku Berkeley ten, jak to się mówi? Kurczę, co się wypłaca, czek, dawno nieużywany. I to był skam, po prostu była wypisana kwota i się okazało, że on był kradziony i to był skam po prostu, nie? Czyli, że sędzina, jak ty, jedyny widz tego spektaklu, zrozumiesz, że to jest spektakl tylko, to ona się, to się staje takim dzieckiem, które z kartofelka se wyciska pieczątkę, bo nikt w to nie wierzy, rozumiesz? Nikt w to nie wierzy. Jak dziecko se robi milion, weksel taki na milion złotych albo czek na milion złotych, to tylko to istnieje do momentu, jak to dziecko w to wierzy. Jak to dziecko jest dorosłe, no to się pocieszy, może se zostawi, ale na pewno nie pójdzie z nim do banku. I ty jesteś jedynym odbiorcą tego spektaklu, tak? I tu się okazuje, i sy, wiecie co, uderzenie jest potworne, ale ty to nie przedstawiaj, że ty chcesz jej udzielić psychikę, tylko po prostu Ktoś ci proponuje, że scam, że kup coś tam skądś za jakieś pieniądze. Ja się też nabrałem. Klawiaturę tajską kupiłem dla mojej i ona mi nie przyszła i był tak termin dobrany, że chciałem złożyć ten reklamację, otóż termin minął, bo było po pięćdziesiąt sześć tygodni chyba miał niby iść i po tym czasie już nie mogłem zgłosić. To taki scam, nie? I także mówisz, że ty tych wyroków nie potrzebujesz, nie chcesz, żeby cię więcej w to nie angażować, do ciebie nie dzwonić i nie proponować dalszego skamu. I że rezygnujesz z tego, bo zapewniam cię, że nic z tego nie będzie, tylko stracisz czas. I zapraszam na następny odcinek, gdzie e, materiał od doradcy rozwodowego omówię, jak ojciec załatwił sobie podstępnie kontakty z dzieckiem.